Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z gry World of Tanks Blitz dziś jest to gra World of Tanks na wersję mobilną jak już wiecie dzisiaj nie będę się dużo rozgadywał po prostu przejdziemy do bitwy tylko najpierw zobaczymy sobie czy mamy coś tutaj do ulepszenia jak tak to bardzo fajnie możemy kupić sobie trzeci ciąg, jeszcze nie możemy niestety ale jeszcze 2000 i będziemy mieć Hmm, czy tutaj jeszcze możemy zrobić jakieś powiadomienia, są? Konto... Hmm, hmm, hmm. Aha, dobra, tutaj będę mógł sobie zmienić, dobra. Chciałbym sobie nick zmienić. To byłoby lepiej. No, przejdźmy do bitwy. Ten dymek tu mi tak lata, nie chcę go. Już troszkę mało baterii mam, ale myślę, że przetrzymam. Jeszcze sobie wyłączę to lokalizację. No i to wszystko. Chyba. No tak, dobrze. No i gdzie by tu jechać? Mapy nie znam, ale pojedziemy tam na lewo. Mamy 60 fps nawet fajnie. Tylko nie wiem czy to są niskie ustawienia, czy to są wysokie. Później się sprawdzę w ustawieniach. Dobra, tam pojechali. No ja jeszcze nie, nie nauczyłem, mało, gram tego wotę tutaj na tym telefonie, więc nic ciekawego, już mi się tutaj nie zmieniło. Oluju A masz Watti Kurde A masz Ło Magazynek Niedobrze Straszne spadki FPSów Ejku Szorka za to Kurde, mogę nie ruszać tą kamerą. Jeszcze jeden strzał. Dobra. Dwa fragi na naszym koncie. O, jeszcze mogą być trzy, nawet cztery. A w sumie mogą być wszystkie nawet. <tryk> Tylko te spadki w ów mnie martwią bardzo. Dobra, zabili nam. Masakra, muszę zmienić te ustawienia na czas nagrywania, bo naprawdę, no, telefonowy, ale no wiadomo, to jest wod, jest zawsze źle zoptymalizowany. O, już gąski się zniszczyły. No wiecie, nagry gdybym mnie nagrywał, to byłoby 60 normalnie, spokojnie FPSów. Tylko że no wiadomo, jak nagrywam, to ja już czuję, że telefon mi w rękach normalnie się pali. Dobra, no i wygraliśmy. Teraz jeszcze wejdziemy do garażu i tam właśnie zmienimy to te ustawienia, żeby było jak najbardziej komfortowo. Oczywiście, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Naprawdę mnie to motywuje do następnych nagrań. Jakże i wspiera mój kanał. Tutaj jest. No dobra. Więc będę Wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Mm, no, obiektów, jakość czołgów średnia, efektów grze średnia jakoś nie, kamuflażu, niech będzie dla gracza Dobra, to powinno wystarczyć A jak nie to, to jeszcze zmienimy mm, Ja mam dość, jeszcze jedna bitwa Taka lepsza i możemy kupić sobie nawet y, ten trzeci poziom A po to miedziane pole Mapa, która nie występuje nie na pc ani konsolowej wersji <laughs> Trochę chrypę mam, no niedawno wstałem. Chciałem coś dla Was nagrać. Mówię, trochę ja się muszę wziąć za tego YouTube'a, więc odcinki mogą dość często nawet live się pojawiać. Live się pierwszy pojawi wtedy, kiedy kupię sobie konto premium, więc pewnie niedługo. Trzeba jak spić tą dychę i się za kolejne wybrać. A, nie, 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 dobra. Jeszcze się nie to co ponieważ to jest no, te spadki są jeszcze, a szczególnie w trybie snajperskim. Strasznie dropi. Da się to zmienić teraz tutaj w grze. Nie da się chyba. A nie da się dobra, jest tutaj. Znaczniki, sterowanie... No nie da się, kurczę, zmienić grafiki. No musicie to wytrzymać. W następnym odcinku postaram się to jakoś obadać. No, zbadać, o. Bitwy będą zazwyczaj raczej po dwie. Chyba, że będziecie chcieli, no to trzy. Dobre, nie żyje idźmy. Cztery do sera wygrywamy. O, oni są za nami, objechali nas. Choć, gdy nas jest dużo w pobliżu, no to też to wygląda jak wygląda. Bo jak mi pić, no? okej okay. bateria mam 9% jeszcze dobra, starczy nam co my świeci to tam jest Imię nazwisko aha dzięki kolego Przepraszam, nie zdążyłem mikrofonu włączyć. Myślę, że aż tak źle to nie brzmiało. A mikrofon mam dość blisko. Ej, no, what the fuck, z takiej wysokości. Wygraliśmy 3 do 7 dla nas. 7 do 3 bardziej. Jeden koleś 6 miał. Co za dzik? Ja tylko jednego. No nie ciekawe, czy możemy już kupić ten czołg. Nie. nie chcę się logować przez Facebooka, dajcie mi spokój. No, możemy kupić trzeci poziom, więc kupię na odcinku. Mogę? No, chyba nie. A no, nie, mogę, dobra. Mamy trzeci poziom. Więc ten, ten powinniśmy sprzedać, tylko ja nie wiem, jak go sprzedać. Eee, więc tego nie będę na razie robił. Tutaj zakończymy już ten odcinek. Myślę, że Wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, naprawdę zostaw łapkę w górę, mię to motywuje do na następnych odcinków. Także rozwijam mój kanał. Subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Jeszcze raz serdecznie dzięki za oglądanie. Cześć.